Stodoła ze wsi Królikowo. To nowy obiekt, który dołączył do zbiorów Muzeum Budownictwa Ludowego w Olsztynku.
Obiekt został posadowiony w zagrodzie z chałupą Stróżnicy i w obiekcie prezentowany będzie sprzęt i maszyny rolnicze. Obiekt po prostu będzie służył do celów ekspozycyjnych.
Stodoła ma sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Wybudowana została w konstrukcji słupowo-ryglowanej, posadowionej na kamienno-ceglanej podmurówce. Na zewnątrz jest odeskowana. Do jej wykonania użyto drewna sosnowego, cegły, kamieni polnych i dachówki holenderki. Część materiałów użytych do wybudowania stodoły to zabytkowe elementy pochodzące z rozbiórki stodoły z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Do muzeum przekazali je Magdalena i Piotr Dolińscy.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby przekazać po prostu ten obiekt do skansenu. No i rozmawialiśmy z panią dyrektor, wyraziła pani chęć i tak się stało,
Jesteśmy szczęśliwi właśnie, że, że to przetrwało, komuś to służy, ktoś jest zadowolony, a nas serce tak nie boli, że, że poszło tak jak mówię z dymem.
że możemy przyjść, zobaczyć.
Budowa stodoły kosztowała prawie dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. sześćdziesiąt jeden tysięcy to środki samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Piękny obiekt, obiekt, który z pewnością świadczy o naszej kulturze budownictwa, tożsamości tutaj regionalnej i co cieszy, że właśnie nawet w dobie pandemii akurat muzeum na takim otwartym obszarze ma gości, ma, ma turystów.
Podczas uroczystości przekazania obiektu dyrektor muzeum podziękowała osobom, które przyczyniły się do powstania stodoły. Ważną częścią uroczystości było podpisanie aktu powstania stodoły i umieszczenie go w specjalnej tubie, która zostanie wmurowana w fundamenty obiektu.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.